Zobaczymy.
Kłaniam się, Marcin Rus. Dzisiejszy, temat dzisiejszego zgromadzenia to oczywiście, drodzy Państwo, Narodowy Dzień Pamięci, formalnie zgodnie z ustawą żołnierzy wyklętych, żołnierzy niezłomnych. Oficjalnie informuję, że zawiązuję zgromadzenie i, drodzy Państwo, jaki plan? Po pierwsze będzie złożenie kwiatów, po drugie będzie apel pamięci, bo po to się głównie zebraliśmy. Będzie przemówienie i y, skończymy z pieśnią na ustach. Zapraszam teraz przedstawicieli Konfederacji Polaków Polski do złożenia kwiatów. Stajemy dziś do apelu na placu przed pomnikiem ofiar komunizmu w Łodzi pierwszego marca, Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych, aby wspomnieć niezłomność, męstwo, lojalność i wytrwałość wielkich Polaków, którzy oddali życie dla naszej wspólnej ojczyzny. Polska na koniec drugiej wojny światowej znalazła się w tragicznym położeniu. Wchodząca na polskie ziemię Armia Czerwona, pokonując Niemców, zaprowadzała własne rządy nad Wisłą. Wielu żołnierzy polskiego podziemia, rozumiejąc, że kraj nasz jest wciąż zagrożony przez wrogów, uznało, że ich przysięga wojskowa wciąż jest w mocy. Postanowili przeto prowadzić walkę zbrojną z potężniejszym nieprzyjacielem, mimo nikłych widoków na powodzenie. Liczni z nich, rozumiejąc słusznie, że należy dostosować sposób walki do okoliczności i realnych sił własnych, postanowili stoczyć bój według ewangelicznej zasady: bądźcie tedy mądrymi jako wężowie, a prostymi jako gołębice. Było to starcie wsparte przekonaniem, że katolickość ludu polskiego przezwycięży wszczepiany mu przez komunistów materialistyczny marksizm. Bili się zatem za Polskę przy pomocy pióra, Gust i rękodzieła. Oni również zapisali się jednak w pamięci wielu rodaków jako żołnierze. Dlatego także i ich dziś wspominamy. Ufamy bowiem, że patriotyzm ma różne oblicza i jego wizerunek nie ma jedynie twarzy wojownika w mundurze. Złóżmy im dziś wszystkim hołd. Oni, oni bowiem pragnęli Polski niepodległej i suwerennej, Polski narodowej i imperialnej, Polski wielkiej i Polski katolickiej. Do was wołam, żołnierze, urzędnicy i współpracownicy polskiej konspiracji, którzy walczyliście się i ginęliście, prowadząc działania przeciwko wrogom ojczyzny. Nieważne, z jakiej strony nie przyszliby, jakiej nie byliby krwi, czy jakiej by liczby nie stanowili. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom!
Cześć i chwała!
Wzywam żołnierzy i organizatorów byłej Armii Krajowej, Narodowych Sił Zbrojnych, przede wszystkim członków organizacji N I E, Konspiracyjnego Wojska Polskiego, Narodowego Zjednoczenia Wojskowego i wielu innych pomniejszych organizacji i oddziałów operujących samodzielnie, a występujących na terenie całej Polski. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Cześć ich pamięci. Wzywam wszystkich dzielnych Polaków, którzy wedle dostępnych narzędzi i własnych możliwości wspierali słowem i czynem, środkami materialnymi i duchowymi żołnierzy podziemia antykomunistycznego. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Do was wołam, żołnierze i cywile, znani i nieznani z nazwiska, torturowani i męczeni, zabici, pozbawieni chrześcijańskiego pogrzebu, których doczesne szczątki zbezczeszczono, ukryto w niepoświęconej ziemi na obszarze naszej ojczyzny, przede wszystkim na łódzkim Brusie. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Wzywam także i was, Polacy, którzy postanowiliście zakończyć walkę zbrojną i konfrontować się z komunizmem innymi środkami, w szczególności żołnierzy Narodowej Organizacji Wojskowej, uderzeniowych batalionów kadrowych Konfederacji Narodu i Narodowych Sił Zbrojnych. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci.
Do was zwracam się. Podobnie. Pochylcie w zadumie głowy. Oddajcie szacunek bohaterstwu, niezłomności, wytrwałości i ofiarności naszych czcigodnych rodaków. Zachowajcie w wiecznej pamięci ich życie, słowa i uczynki. Ich serca biły w tym samym rytmie, co i wasze. Nie obce, jako i wam, było im dawne polskie rycerskie zawołanie Jezus Maria. Rozumieli, czym było, czym była stara dewiza przodków, na której podstawie Polska powstała i trwała w wielkości, a brzmiała ona: za wiarę, prawo i króla. Chwała bohaterom!
Cześć ich pamięci.
Cześć ich pamięci. A teraz proszę o zabranie głosu przewodniczącego Konfederacji Krajowej Polskiej w Okręgu Łódzkim, pana Radosława Paciejewskiego.
Dziękuję bardzo. Szanowni, spotykamy się tutaj pod pomnikiem ofiar komunizmu, bo to o ofiary komunizmu walczyli żołnierze wyklęci. To ofiarami komunizmu byli żołnierze wyklęci. To przez komunistów zostali wyklęci żołnierze wyklęci. Szanowni, terror, jaki zapanował po wkroczeniu wojsk radzieckich na ziemię polskie, nie był w żaden sposób mniejszy od tego, jaki wcześniej stosowali Niemcy. Niemieckich żołnierzy, którzy dokonywali zbrodni na narodzie polskim z rozkazu, zamienili żołnierze radzieccy, którzy dokonywali zbrodni na narodzie polskim również z przyjemności, z jakiejś zwierzęcej potrzeby, mordu. Niemieckie czołgi, co prawda, zostały wygonione, wyjechały i wjechały amerykańskie wozy, oczywiście, które otrzymali w ramach Lend-Lease'u czerwoni.
Na tych, na tych właśnie amerykańskich wozach z radzieckimi kierowcami ładowano polskich żołnierzy, polskich patriotów, którzy wcześniej z zapałem walczyli z niemieckim okupantem. Wywożono ich do tych samych obozów koncentracyjnych, które wcześniej stosowali Niemcy. To Niemcy wybudowali infrastrukturę, a potem przez jeszcze więcej lat niż sami konstruktorzy tych e, obozów używali ich Sowieci. Szanowni Państwo, gdy Armia Czerwona tutaj szła, całe wsie były równane. To nie jest tak, że nasi żołnierze, nasze wojsko polskie było zaskoczone też postawą Armii Czerwonej. Myślę, że skalą na pewno, ale za, znali swojego wroga, tak? Wiadomo było, że Sowieci to są wrogowie. Czystki na narodzie polskim były jeszcze daleko przed trzydziestym dziewiątym rokiem na terenach kontrolowanych przez Związek Radziecki. Później, w trzydziestym dziewiątym roku, gdy dokonano rozbioru Polski, czwartego rozbioru Polski razem z Niemcami, to wtedy również e, polskość rugano, e, Polaków mordowano. E, to największą skalę już przyjęło po czterdziestym czwartym, czterdziestym piątym roku, kiedy tak naprawdę wszystkich Polaków za linii Curzona albo mordowano, albo siłą przesiedlano. E, mówimy o żołnierzach wyklętych, oni działali na terenie całej Polski, na terenie całej prawdziwej Polski, czyli również na terenie Wilna, na terenie Lwowa, na terenach, które dzisiaj polskie nie są, przynajmniej jeśli chodzi o ludność tam zamieszkującą, dlatego że Polska została stamtąd wyrugana. Szanowni, to co teraz mówię, to myślę, że tu dla zgromadzonych, jak i chciałbym wierzyć, że dla większości naszego narodu jest oczywiste. Ale tak nie jest. Dzisiaj rano, przeglądając media społecznościowe, widziałem, jak poseł, poseł Lewicy z ziemi łódzkiej tutaj, z Łodzi, poseł Trela, pisał, jakby odkrywał jakąś Amerykę, że tutaj, no nie, tutaj tak naprawdę to wiecie, żołnierze wyklęci to nie warto ich honorować, oni są zbrodniarzami. Tam wśród nich jest mnóstwo zbrodniarzy, on nie jest za tym, żeby, żeby w ogóle Wojska Polskiego nie doceniać, ale na pewno nie wyklętych. Szanowni, kto wyklinał tych żołnierzy? Kto wyklinał tych żołnierzy, jeśli nie ideowi koledzy pana Treli? I wciąż mamy takich ludzi u władzy. I tacy ludzie są wybierani w naszym systemie. My, Polacy, państwowcy, narodowcy, będziemy walczyć do ostatniej kropli krwi, tak jak walczyli żołnierze wyklęci, z których ostatni zginął osiemnaście lat po zakończeniu wojny.
My jesteśmy ich potomkami. Tutaj mamy kolejny epizod, kolejny epizod ścierania się następnego pokolenia wychowanego przez N K W D i K G B, a następnego pokolenia wychowanego przez właśnie Armię Krajową, przez polskich bohaterów zrodzonych z polskiej ziemi, przez te bandy w przedwojennych mundurach, jak byli określani. My nie możemy się poddać, nie możemy oddać Polski takim posłom jak Trela, takim zbrodniarzom, którzy rugali ziemię z całej, z całej polskości jeszcze, jeszcze podczas okupacji, tak? Szanowni, okupacja sowiecka była bardzo krwawa i trwała znacznie dłużej, przez co mogła nagromadzić więcej ofiar niż niemiecka. Te ofiary są często niepoliczone. Niemców pokonano ostatecznie, więc wiadomo dokładnie, a przynajmniej w jakiś sposób są te szacunki wiarygodne, ilu Polaków zamordowali Niemcy. Do tej pory nie wiemy, ilu zamordowali komuniści. Do tej pory wychodzą nowe ofiary, nowe epizody, które świadczą o brutalności. I tutaj często się mówi o żołnierzach wyklętych jako o tych, co y, po prostu nie chcieli się pogodzić z nowym y, układem sił, y, którzy nie zgadzali się na to, y, żeby tutaj władza ludowa była w Polsce, ale co to tak naprawdę znaczyło? Oni się nie zgadzali na to, żeby całe wsie polskie były mordowane. Oni się nie zgadzali na to, żebyśmy zatracili to, kim jesteśmy. Weźmy pod uwagę, że to też mówi się najpierw, że była druga Rzeczpospolita, potem nastała trzecia Rzeczpospolita, ale w jaki sposób nastała? To nawet połowę terenu straciliśmy. Ci ludzie nie wiedzieli, co się będzie działo, gdy byli przesiedlani, gdy byli mordowani. Bardzo się cieszę, że tu zgromadziliśmy się. Od początku to miało, nie miało być zgromadzenie masowe, ale zgromadziliśmy się tak w elitarnym gronie, żeby oddać hołd na tym apelu pamięci. Myślę, że to jest bardzo ważne. Również, że takie inicjatywy są na ziemi łódzkiej. Tutaj dziękuję za organizację apelu wiceprzewodniczącemu Konfederacji Korony Polskiej Marcinowi Mrozowi. Cześć i chwała!
Bohaterom!
Cześć i chwała!
Bohaterom!
Cześć i chwała!
Bohaterom!
Cześć i chwała bohaterom!
Drodzy Państwo, rozejdziemy się, jak powiedziałem, z pieśnią, ponieważ żołnierze, o których mówimy, zostawili po sobie i śpiewali mnóstwo pieśni, byli rozśpiewani. Jedna z pieśni, którą, której się właśnie, na którą skończymy, którą skończymy dzisiejsze zgromadzenie, to pieśń napisana jeszcze w międzywojniu, a związana z organizacjami katolickimi, a bardzo wymowne, że właśnie żołnierze, których wspominamy dziś, śpiewali pieśni po prostu katolickie. Po prostu katolickie. Hitler rozwinny sztandary, przez wstrząsnąć zwątpienia już pleśń. Niech w sercach zagorze znicz wiary i gromko niech ozwie się pieśń. Pod znaku Maryi rycerski chór, błogosław nam Chryste bój. Stajemy jak Ojca, by służyć Ci znów, by Polską naród twój. Pod znaku Maryi rycerski chór, błogosław nam Chryste bój. Stajemy jak Ojca, by służyć Ci znów, by Polska naród twój. Króluj nam Chryste!
Zawsze i wszędzie.
Zawsze i wszędzie.
Czołem Wielkiej Polsce!
Czołem!
Niech żyje król! Dziękuję. Niniejsze zgromadzenie, obecne zgromadzenie, proszę Państwa, uważam za rozwiązane.
Ponownie jeszcze taki pomysł tutaj. Nie mamy mediów. Zróbmy sobie jeszcze parę zdjęć. Tutaj nasz operator, poproszę Adrianie, żebyś jeszcze, widzę, że mamy fajne nagranie, to żebyś, żebyśmy jeszcze parę zdjęć zrobili, co?
Dobra.
Tak. No myślę, że tak jak chcesz, no możemy. Czy tam ci wygodnie będzie w statywie, czy może wyjąć ze statywu jeszcze?
Daję radę.
To po obu stronach.
Tak.
Tak?
Po obu stronach?
No to zapraszamy, to chodźcie wszyscy sobie zrobimy zdjęcie pod, pod...
Tak, tak, zapraszamy.
Czy to z transparentem można już? Dobra. Okej, No. Wszyscy się mieszczą? W kadrze? Panie operatorze? Dobra, to jeszcze jedno zdjęcie tutaj poproszę Julkę, że przy, to, zapozujemy do składania kwiatów. Okej. Dziękuję wszystkim zgromadzonym za przybycie.
Tobie to pewnie odpadło.
Mhm. Dzięki, że znalazłeś. Już się zastanawiam, gdzie to jest.
Dobry, wie pan co, bo taki kabel, nie, może, może pana, bo tutaj leżało, nie?
O, super, szukałem, szukałem. Szukałem, dziękuję bardzo.
Mówię, któregoś z panów na pewno.
Dzięki.
Bo już rower bierze i jedziemy na, na plac.
Szkoda by było, się przydaje.
Bo tam będzie...
Na Placu Wolności jeszcze będzie, wiesz?
Ci...
No będzie marsz.
Nie, nie, oni mają przyjść tu.
Jakieś zgromadzenie.
Przyjść tu mają.
Czy idziemy z nimi tutaj?
No nie wiem.
O,
Czy my, czy jak podjedziemy, zobaczymy, co tam jest, bo, bo ci, co byli w Pabianicy, bo my byli rano w Pabie, południe w Pabianicach.
Nie chcę, <laughs> żeby to zabrzmiało złośliwie, ale korona mi z głowy nie spadnie. <laughs>
no wie, wie.
No, już wiem.
Ale to...
I, i teraz najwyżej skoczymy na Plac Wolności samochodem, zobaczymy.
Rozumiem, tak trochę nie. Nie, nie, bardzo dobre.
To jest kupę czasu. Do, do
Wiadomo,
Ja to...
szóstej.
to, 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 to.
Wiesz, my tu nie mamy zgromadzenia, ale ja mógłbym tu coś przeczytać.
Dystans, nie? Do siebie. Ja mam go dużo bardzo.
Tak, tak.
Jedziesz, Krzysiu? Jedziesz tam na
Ja też.
Teraz tak pytanie jest moje zasadnicze, co ja mam z tym zrobić wszystkim?
plac? Czy gdzie?
Bardziej Jurek.
No to wie.
Zaczekaj.
<laughs> Bo ja nie mam tego, nie mam samochodu, <laughs> żeby był składowiskiem, magazynem, tak?
Żonie pod łóżko.
No nie no, nie chciałbym tego długo, długo trzymać, bo żona się denerwuje o takie rzeczy, wystarczy, że trzymałem kartę z książkami. Bo